Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zainstalować aplikację spoza Sklepu Play w telefonie Samsung Galaxy A56. Na początku przechodzimy do przeglądarki. Następnie wyszukujemy sobie aplikację, którą chcemy pobrać. Ja pobiorę Angry Birds. Powiedzmy, że Rio. Wybieramy sobie stronę, na której możemy pobrać tę aplikację. Następnie pobieramy ją. Decydujemy się na pobranie pliku. I jeżeli aplikacja zostanie pobrana, musimy ją uruchomić. A następnie wybieramy opcję Zainstaluj. I jeżeli nasza aplikacja nie będzie zgodna z naszym telefonem, wyświetli nam się taka informacja. Natomiast jeżeli aplikacja będzie możliwa do zainstalowania na naszym telefonie, wtedy ona się zainstaluje i będziemy mogli ją spokojnie otworzyć. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!